Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale Tylko Takie Cuda Są. Ja jestem Żyłka i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli wam się filmik spodoba, możecie zostawić subskrypcję oraz łapeczkę do góry. A ja co, bez przedłużania zapraszam do oglądania. Jak wiecie bądź nie wiecie, pewne rzeczy się planuje. I zaplanowałem filmik, który dzisiaj miał wlecieć, ale niestety się nie udało, nie wyrobiłem się w czasie. Dzisiaj miał być filmik fajny, bardzo nawet powiem wam tak, ale nie wyrobiłem się, dlatego dzisiaj wlatuje taki vlog podobny do wczorajszego. Ale przed tym, przed tym jak przejdziemy do vloga, chcę zjeść czekoladkę, także numer piętnasty. Numer piętnasty, słuchajcie, jest tutaj, znalazłem, proszę bardzo, numer piętnaście. Także numer piętnaście sobie jemy. O, otwieramy i numer piętnaście to jest jakieś takie kokardka, czy stroik, coś takiego. Także sobie jemy i lecimy dalej. Słuchajcie, Dżodżusiu sobie śpi tutaj, o, w kuchni, na kanapie. A za to Zdzicha śpi tam. Słuchajcie, zobaczmy sobie, ile jest stopni. Stopni jest jeden. Śniegu nie ma, ciągle leje. Co prawda przestało lać, ale chmury. Chociaż zobaczmy sobie, czy aby na pewno tego śniegu nie ma, bo może jednak coś jest. No coś jest, rzeczywiście, ale ile tego śniegu? O, patrzcie, pan nawet coś tu naprawia. Nie widziałem, a teraz widzę, coś tutaj naprawiają. Dobra, słuchajcie, ja idę grać, wracam do was za godzinkę.
One hour later.
Słuchajcie, skończyłem już grać, wróciłem do was i wam jeszcze pokażę, jak ustawiłem klawiaturkę nową i myszkę. Mój kącik kartonowy wygląda tak, się prezentuje ładnie. Weźmiemy sobie przekąskę od pana tutaj z pokoiku i sobie zjemy. Dwa, cztery. Smacznego. No tutaj też śnieg jest. Ale plus jeden, wszystko topnieje. Chociaż wiecie co, patrzyłem na prognozę pogody, która mówiła, że od godziny siedemnastej ma padać śnieg. Elfik was pozdrawia.
Słuchajcie, jutro będzie taki fajny odcinek, że to głowa mała. Jutro będzie bardzo fajny odcinek, także wam go już dzisiaj zapowiadam. trzysta trzynasty dzień czekania, aż Nester przyjedzie do mojej wsi zrobić ze mną streama. Pozdro! Patrzcie, jakie nauszniki dostałem od cioci. Powiedziała, że mam słuchawki do nagrywania. <laughs> O, pan się trochę grubiej przeniósł. Teraz wyżej wchodzi. Tego co widzę, to będzie mył ten solar. Dobra, ja robię sobie kawkę, także będzie pite. Kawka zrobiona, także na zdrowie. Piątek, piąteczek, piątunio! Je, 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 je. Co, sorka, że tak wypadło, że dzisiaj znowu taki vlożek nudny, bo chyba nie jest dla was ciekawy. Ale jutro będzie za to zacny filmik, także zapraszam na jutrzejszy filmik. I co, jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie, a zresztą macie napis. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka, no i cześć!